Swe ramiona mnie weź, mocą krzyża dodaj sił, Księgę życia wpisz mnie, do swej chwały przyjąć chciej.
Biorę was teraz cykl kazań pasyjnych, to już czwarty, moi drodzy, trzeci rok, po dwa tygodnie mówię. Materiałów mamy niebotyczną ilość. Dopiero doszedłem do teczki numer dwa. Wieczór niedzieli wigilijnej. To jest na kilka lat, tu mamy materiałów. To już ma, jesteśmy w Wielkim Tygodniu. Zakończył się uroczysty wjazd do Jerozolimy. Tłumy ludzi idą za nim. Pan Jezus na osiołku wjeżdża na dziedziniec świątyni. I to mnie to aż dzisiaj zadrgało serce. Zachowuje się jak król. Bo trzeba być historykiem. Król jak wjeżdżał do miasta, gdziekolwiek co się działo, jak się pojawiał, zawsze obsypywał biednych czymś, dawał dary. To, to tak jak ciotka z Ameryki czy wujek przyjeżdża, czy jak moi, nasi, moi rycerze z Ameryki czy z Brzeska przyjeżdżają, to też przyjeżdżają jako królowie, nie? Bo tu ciasto, tu rewelacyjna kiełbasa, tu jakieś ciuchy. Panie, to więc Pan Jezus się tak zachowuje. Nie przywiózł, moi drodzy, na dziedziniec żadnych teraz jałmużny, bo to już po rozludziu potrzebne było jedzenie, ale dzieci zszedł z osiołka i wykonał gest ręką. Uzdrowił wszystkich, setki ludzi, którzy tam czekali. Setki. Jak to wyglądało? Posłuchajmy. Wcześniej, bo nie wiem, co będzie teraz, w tych dniach jeszcze pójdzie do Gehenny. Przecież to, tu musiałem z panią się, ja muszę skontaktować, bo to jest specjalista klasy europejskiej, która to przygotowuje. Pójdzie jeszcze do Doliny Trędowatych, za murami miasta. Ta dolina się nazywa Gehenna. I uzdrowi większość. Gdy zapytał się ich, czy wierzycie, że was mogę uzdrowić? Kilku nie wierzyło. Pobłogosławił, tylko tych kilku zostało z trądem, a reszta wszystkich uzdrowił. To były cuda, które wprowadziły w totalne zakłopotanie faryzeuszy. Mają rozpocząć taniec śmierci, a widzą, co ten skubany robi. Przyglądnijcie się, co się wydarzyło dziś na dziedzińcu. Jak, w jakiej, moi drodzy, sytuacji znaleźli się faryzeusze.
Są u bram świątyni. Jezus zsiada z osła, którym zajmuje się ktoś z Betfage. Trzeba wspomnieć, że nie zatrzymał się przy pierwszej bramie świątyni, lecz podążył wzdłuż muru, stając dopiero wtedy, gdy znalazł się od strony północnej, blisko wieży Antonia. To tu zsiada, wchodzi do świątyni, jakby chciał okazać, że nie ukrywa się przed sprawującymi władzę i czuje się niewinny w swoim zachowaniu. Wchodzi jak król, jakby był panem tego miejsca. Na pierwszym dziedzińcu, jak zwykle wrzawa, z powodu wymienianych pieniędzy, sprzedających gołąbki. I tu jest ten drugi, w cudzysłowie, zamęt Pan za świątyni, kiedy wygania kupczących. Ten pierwszy, to już omawiałem wami, to była zadyma, rozumiecie? To porwus, to było takie coś. I latało wszystko. Bo aniołki trzymać się. Dziś wchodzi jako król. Wykonuje tylko jeden gest. Jeden stolik z pieniędzmi wyrzuca. Wszystko ucieka. Słuchajcie, jak to wyglądało. Są tam sprzedający gołębie, wróble, baranki. Tyle tylko, że teraz sprzedający są sami, bo wszyscy pobiegli ujrzeć Jezusa. Wszystko poleciało na, na to wydarzenie. Jezus wchodzi, wygląda odświętnie, ma na sobie purpurową szatę, a purpura to kolor królewski, dzieci to. Musicie wiedzieć, dlaczego nie znoszą tych czerwonych płaszczy dzieci. Każdy kolor połkną. Będą zakładali bractwa Michała Archanioła, grupę rycerzy Jana Pawła. Dzieci na gwałt na całym świecie, nasi polonusy, gdzie mogą, tworzą teamy. Wszystkim dają płaszcze. To biały kolor, to niebieski. Ale jak zobaczą czerwony płaszcz, wiecie czemu się boją? Bo wy idziecie w imieniu Króla. I na was jest krew Chrystusa. Dlatego tak od razu reagują.
Wygląda Pan Jezus odświętnie. Patrzy na targowisko, na grupę faryzeuszy uczonych w piśmie, którzy obserwują go, stojąc pod portykiem. Jego spojrzenie płonie oburzeniem. Idzie pospiesznie na środek dziedzińca. Jego nieoczekiwany zryw wydaje się lotem, lotem płomienia, bo jego szata w słońcu zalewającym dziedziniec jest jak płomień. Jezus grzmi potężnym głosem. Wynoście się z domu mojego Ojca. To nie jest miejsce lichwy i targu. Napisane jest, dom nazwany mój będzie domem modlitwy. Dlaczego więc dom, w którym wzywa się imienia Pana, uczyniliście jaskinią zbójców? Wynoście się stąd. Precz stąd złodzieje, oszuści, bezwstydnicy, zbrodniarze, bluźniercy, bałwochwalcy, oddający się najgorszemu bałwochwalstwu, temu, które odnosi się do pysznego ja, gorszyciele i kłamcy. W wielu naszych kościołach kramy robią przy głównych drzwiach. Byłem z wami, to było w Portugalii, to było dla mnie w jednym miasteczku przerażające. Do kościoła wchodzisz, przed głównymi drzwiami potężny stragan. Za głównymi drzwiami. Kto się tam będzie przy ołtarzu modlił, jak tam cały czas brzęk słów i monet. Precz, precz. Bo inaczej Bóg Najwyższy zmiecie za to na zawsze to miejsce i dokona pomsty nad całym ludem. Nie powtarza chłosty jak poprzednio, ponieważ jednak kupujący więc pieniądze ociągają się z posłuszeństwem. Jezus podchodzi do najbliższego stołu i go przewraca. Przedwczorem myślałem, że w czyimś pokoju gra radio, a mam rozmowę z Niemką. Nie? W pewnym momencie tylko słyszę to radio. Idę na górę, dzieciak, jakby tam było radio, to idzie co zrobił. Z góry, beton. To było powstane, czy to telefon, cokolwiek gra. Tu się okazuje, że pani Agusia w studiu nie wyłączyła naszej telewizji, nie? Dobrze, że były drzwi zamknięte, bo prawdopodobnie mógłbym nie widzieć w ogóle komputera, tylko dźwięk słyszeć, rozumiecie? Więc się nie dziwcie, że jak rozwalę jeden telefon, złapię czyś na pustelni, to ty to przekażesz stu ludziom. Ta setka już tele- nie zadzwoni na pustelni. Bo nie zawsze kara pieniężna działa. Więc przypominam domownikom, ze względu na reformę i rewolucję na pustelni, jak cię złapie z telefonem gadającym, Rozwalę ci go, nie? Zaznaczam. Złapię i uderzam. Panie Jezusie, rozumie to? Działam czysto? Powiedziałem, przestrzegałem. Bo jak widzę, że pewne, pewne punkty ustępują, musi być decyzja konkretna. Bo wtedy wy już rozdajecie karty, a wtedy jest na parę miesięcy otrzeźwienie. Więc Pan Jezus rozwala jeden, jeden stół. Dzieci to pomaga. Bo już znali Jego zachowanie poprzedniejsze. Więc, moi drodzy, wagi spadają na ziemię z tego stołu. Sprzedawcy wymieniający pieniądze pospiesznie wykonują polecenie Jezusa, mając przykład tego, co może zrobić. Ile razy wam mam wam powtarzać, że ma być to miejsce modlitwy, a nie brudu. Z jedną ukochaną panią na pustelni walczę. Już mi w niedzielę ubiera spódnicę przy pracy. Wiem, że trudno. A że ją kocham, to jej mówię tak. Dziś pani wyglądasz jak niewiasta, a w inne dni jak corek. To jest wszystko powiedziane z serca. Ale żebyście zrozumieli, o co w tym miejscu chodzi. Jeśli chcemy promieniować, to to miejsce z naszej strony musi być jak najpiękniejsze. A ja, żeby utrzymać to wszystko w ryzach, muszę być czasami skuteczny do bólu. To często mówię, to co mówisz jest dobre na twoim podwórku. Bo masz chłopa, trójkę dzieci, tak i tak. Ja tu mam tych chłopów masę, babcio nie miała, dzieci co nie miała. To, tą metodę ja już przed laty próbowałem. Powybijałem na tym zęby. Więc wymyśliłem coś innego. Bolesnego i dla mnie, bo jak pani Alicji rozwali telefon. No. No ale trzeba. Jezus patrzy na ludzi świątyni, którzy posłuszni poleceniu naszego kapłana nie czynią niczego w odwecie. Kiedy dziedziniec jest oczyszczony, Jezus idzie w stronę portyków. Czyli Pan Jezus zachowuje jak władca, Pan świątyni, kapujecie? Jeszcze na dziedzińcu nie było nikogo, trzeba zrobić tamte ceremonie. Jak się wchodziło do swojego, do, do swojej świątyni, swojego pałacu, to tam tłumów nie było, one były przed głównym wejściem, wszystko, ale to tam wchodzisz sam, nie że masz nawalony. A jak jest coś nie pomyśli szefa, no to stół na ziemię i wynocha.
Dziedziniec jest pusty, Pan Jezus idzie dalej. Zachowuje się cały czas jak król. Wjechał jak król, strój ma królewski, potęga słowa królewska, dzieci zachowanie jako władcy. Idzie w stronę portyków. Gromadzą się tam niewidomi, paralitycy, sparaliżowani i inni strapieni, którzy przyzywają go głośnymi okrzykami. Cóż chcecie, żeby wam uczynił? Wzroku, Panie. Moje nogi. Niech mój syn przemówi. Niech moja żona wyzdrowieje. Wierzymy w Ciebie, Synu Boga. Obok cała gromada faryzeuszy. Bo to alarm jest w tej chwili w świątyni niebotyczny. Bo żebyście, żebyście ciągle myśleli, to niedziela palmowa. Na oczach Rzymian przy kilkunastu czy kilkudziesięciu tysiącach ludzi wjeżdża. Na osiołku, jak mówi prorok Zachariasz. Wypełniają się inne proroctwa. Hosanna, ścielą płaszcze. Oglądałem, jak była ceremonia, moi drodzy, pierwszej prezydentury Putina, jak wchodził do Pałacu Moskiewskiego, Moskwy dzieci. Jakie dywany, na schodach nikt nie stał. W drzwiach tylko wartownik otwierał drzwi, kamera pokazuje, idzie sam po schodach. Dopiero tam dalej czekają na niego. Pani Merkel, jak teraz pojechała, moi drodzy, do papieża, się zachowywała jak król. To trzeba rozumieć władców. Dała kilka milionów euro papieżowi. Bo my o tym nie wiemy. Na, nasze media to co dzieci. Przeznaczyła na cele biednych w kościele. Niemcy, jak teraz tam byłem, są dumni, że nas stać na gest. Są dumni, bo wiedzą, że są panami świata w Europie. Wszystkie media pisały, jaką ofiarę, ile milionów euro, jaki to był gest. Oni się umieją zachować po królewsku. Pan Jezus tu, dzieci, zachowuje się po królewsku. Bo teraz okazuje gest. Przybył król. Król zawsze coś przywoził. Wierzymy w Ciebie, Synu Boga. Pan Jezus mówi, niech Bóg was wysłucha. Powstańcie i wychwalajcie Pana.
Jezus nie uzdrawia licznych chorych jeden po drugim, lecz czyni szeroki gest ręką. Łaska i zdrowie zstępują na nieszczęśliwców, którzy prostują się. Nagle wszyscy, kilkuset ludzi, dzieci. Trzeba, trzeba rozumieć scenerię. Tamci, którzy mają klucz do świątyni, nie są w stanie nic zrobić. Ten, którego chcą zabić, wykonuje gest, który burzy wszystko. Bo kto zna mentalność świata i zachowania, bo to wszystko rozumie, kto jest tu Panem. I gdybym nie był historykiem, to bym nie, roz, nie rozumiał intronizacji. Ale kiedy wyczytujesz w księgach, jest koronowanie króla polskiego na Wawelu, z Wawelu idzie przez miasto grodzką, bo tam na Wawel do Gadelu wchodziło tylko paru bonzów, ale kilkadziesiąt tysięcy ludzi gdzie gromadzą? Na rynku krakowskim. Dzieci, wybudowane podium. Król jest witany z okien na ulicy Grodzkiej, idzie koś, kościoła świętego Andrzeja, idzie go wcześniej Piotra, przechodzi przez ulicę Franciszkańską, po lewej ma, moi drodzy, kościół franciszkański, po lewej dominikański i wchodzi, moi drodzy, na rynek. Tam dziesiątki tysięcy. Wchodzi na, na podium i rozpoczyna się intronizacja. Wszystkie stany przychodzą, oddają pokłon i uznajemy twoją władzę. <laughs> Słyszeliście o tym? Nikt tego was nie uczył. W związku z tym nie macie prawa rozumieć tego zachowania Pana. Troszkę powinniście rozumieć, bo jak Gomułka przejmował władzę, to była w Polsce amnestia, pamiętacie? Jak, jak przejmował władzę Gierek, przejmował, co było, panie Stanisławie? Była amnestia, no bo teraz tej amnestii jest mniej, nie? Ale wiadomo, co jest amnestia. Amnestia, wypuszczali wszystko. To był gest nowego władcy. Pan Jezus czyni gest. Gest nieprawdopodobny, bo setki ludzi prostują się, są uzdrowieni, wydają okrzyki radości. Teraz wszystko to, co leżało na, na, na łożach, było kulawe, niewidziane, wszystko to teraz na oczach faryzeuszy nie leci ku nim, tylko leci ku królowi. I co śpiewa? Chwała, chwała synowi Dawida. A wczoraj jak go atakowali, mówili, że my nie wiemy, skąd on pochodzi. Rozumiecie, jakie draństwo? Cały lud wie, że jest synem Dawida. No kto by nie wiedział, persona, czy nie jest to persona niechciana, tylko przy, Pan Jezus będzie później wyjaśniał w jednym z tekście, że przebiegł wszystkie krainy i miasta Izraela ówczesne. Że był wszędzie. Żeby nikt nie mówił, że go nie miał możliwości widzenia.
Więc ludzie musieli wiedzieć, że Józef był z rodu Dawida. Czyste papiery. Wiedzieli, że Maryja z kapłańskiego. Tylko wczoraj mówili Nikodemowi, ty nie wiesz, że nic z Galilei nie przychodzi? Nie, różną głupotę wam pokazywałem, wszystko wiedzieli. Bo oni mieli udokumentowaną prawdę, prawdę w aktach. Ci, którzy nie mówili, ci otrzymują łaskę. Chwała, chwała synowi Dawida. Hosanna Jezusowi z Nazaretu, królowi królów, Panu panów. W tym momencie faryzeusze muszą zaatakować. Ale robią to bardzo subtelnie. Faryzeusze, udając szacunek, wołają do niego: nauczycielu, czy je słyszysz? Nie, że sam. Bo to, to jest mistrzowska polityka, nie? Czy je słyszysz? Czy głupiego mają przed sobą? Czy głuchego? Te dzieci mówią to, czego nie wolno mówić. Czyli tam musiało być też masę dzieci. A oni są w kropce, no bo skoro byli niemi, głusi, skąd to wiedzą? Skardzie, niech zamilkną. Nie, że ty, ty się jesteś, tu już go nie atakują w niczym Pana Jezusa, bo nie są w stanie już nic, nic zrobić, bo są bezradni. A znacie Pana Jezusa. To jest górna półka. To jest półka nad półkami, na którą nikt z was odpowiedzi nie znajdzie. A dlaczego? Nigdy nie próbujcie szybko na czyjeś pytania odpowiadać. Bo w naszej bitwie diabeł nie śpi. Zawsze umieć zbić spójnikiem czy zapytaniem. A dlaczego? I Duchu Święty pomóż. Pan Jezus mówi tak. Czyż król prorok, król należący do mojej rasy, nie powiedział? Pan Jezus potwiera, potwierdza swoje korzenie. Czy król prorok, to jest Dawid, należący do mojej rasy, czyli do pnia dzieci. Rozumiecie, dlaczego komuniści przyszli i wycięli wszystkie kole korzenie. Wycięli nam ziemiaństwo, arystokrację, żeby, bo to były najbardziej życiodajne soki polskiej ziemi.
Poprzesiedlali narody, pomieszali ludzi, żebyście stracili ducha Polski. To jest proste. Dlaczego moderniści rozpracowali Kościół i powycinali tradycje, zwyczaje? Bo to były życiodajne soki. Żebyście wy byli w świadomości, że Kościół jest cały czas wypadkową zmiennych. A te zmienne sprawiają, że coś stałego, w cudzysłowie zmiennego, trwa dwa tygodnie, miesiąc. I znowu nowy mszał. Znowu nowy układ czytań. Znowu nowe przepisy. I znowu się spotykają, by mówić o liturgii. Bo są nienasyceni w swojej pysze. Jeszcze im jest mało hołdu za tego człowieka. Czyli Pan Jezus ma świadomość swoich korzeni? Czy król prorok, który należący do mojej rasy, nie powiedział? Sprawiłeś, że usta dzieci i niemowląt głoszą doskonałą chwałę, aby zmieszać twoich wrogów. Cytuję psalm. Czy nie czytaliście tych słów psalmisty? Pozwólcie dzieciom wypowiadać pochwały dla mnie, powiadając, podpowiadając im, podpowiadają im je ich aniołowie, którzy bez przerwy patrzą na mojego Ojca i znają tajemnicę. Oni podpowiadają je tym niewinnym. Teraz pozwólcie mi wszyscy pójść modlić się do Pana. To następne wejście króla to już do swojego królestwa, czyli przejmował Wawel, ten nasz przejmuje świątynię. Bo to jest jego dom. Mistrzostwo świata. Rozumiecie, o co chodzi? Tylko byłem jeszcze dorastającym klerykiem w seminarium, miałem dobry układ z ludźmi w kurii, to byli zaszokowani. Jakim rządcą będzie kardynał Macharski? A co on zażądał przy wejściu do kurii? Wszystkie klucze i pokazać mu wszystkie zakamarki. Ja to teraz robię. Bo zauważyłem, jak straciłem system dowodzenia. Przyjmuję wszystkie zakamarki, kapujecie? Już nie wprowadzę pojęcia, że potrzebny księdzu jest za- zarządca. Dzieci. W takiej bitwie, którą prowadzę, muszę znać wszystkie zakamarki. A jak będę miał dużo czynności, to pani Olisi powie, panią przyjmę, dziś jest piątek, poniedziałek. I musi to zrozumieć, nie? Bo przejmuję zakamarki. Bo część nie wtopiła się w mój system. W związku z tym ja mam tru- trudność dowodzenia. Nie da rady. Żądam każdego klucza. Wszystko przejmuję. Efekt, patrzcie się, jak wygląda kaplica. Jak trybi, idźcie do zakrystii. Jak się zmieniają magazyny, punkt po punkcie.
Oczywiście się wszyscy bronią. Mówię, ale w sklepiku ja nie, nie kazałem robić magazynu, żeby znosić każdy rodzaj książek więcej, pozajmowali wszystko, macie dwadzieścia kroków magazyn. Wiem, wam się nie chce, ja, ja was, wam się zawsze spieszy. Jakżem wywalił pół tony rzeczy, nie? Okazuje się, jak fajnie jest w sklepiku. No fajnie jest. Jak jest fajnie w magazynie. Nie, no bo każdy chce mieć. Ta chce mieć miotełkę tu, ten chce wiadereczko tu, ta drabineczkę tu, ta szmatkę tu i pasowałoby zbudować galerię w Grzechyni i tak by było mało miejsca. Bo byś na każdym piętrze chciał mieć stołeczek, szczoteczkę, drabineckę wszędzie. Nie, w takim małym systemie da się to zrobić. Dlatego Pan Jezus się tu zachowuje konkretnie u siebie. Nie rozmawia, pozwólcie mi iść i pomodlić się do Pana. A w tej, mo- a w tej, moi drodzy, mowie Pan Jezus jest perfekcyjny. Mówi im, że te dzieci nie mówią od siebie, że to ich aniołowie podpowiadają. Pamiętacie hasło magiczna wiara w aniołów. Jak wybito w kościele aniołów, świętych, Matkę Bożą. To są mistrzowie. Oni tylko wszystko wiedzą. Zabroń. Ale teraz do takiej bitwy, jak chcesz prowadzić taką wojnę jak Pan Jezus, to musisz być bardzo, bardzo, bardzo oczytany. Lub też bardzo prosty, ale bardzo, bardzo wierzący. I wierzyć, że Duch Święty pomoże. I wtedy też to powiesz. Usta dzieci i niemowląt będą oddawać Ci chwałę. Amen.